Nie zwróciłem uwagi, szczerze. No, <laughs> znaczy się podeszli, już bym go skończył.
<laughs> Nice.
<laughs> Go skopali.
Pięściami? Okej, można tak. <laughs> Go rzucę tymi toporami.
<laughs>
<laughs> Ściąłem grzyba jeszcze. Oj, nie to.
No kurwa! Nie wytrzymam z tym Spolhammerem! Nienawidzę takich graczy jak on właśnie. Najbardziej. Chłop, że ich porobił wszystkich. No nie wierzę akurat.
O.
<laughs> Kurwa, ten spowalnia tą zajebistą, zajłomaną, kurwa, gówno. <laughs> Ja broni. Wiedziałem, że jak ty zostaniesz, też nie będę tak srał.
Ja miałem broń. <laughs> Ale przez to, że ja miałem broń, ale chciałem go spieszyć.
Och, no, no, no. No, no. Ile ty masz staminy jeszcze, złamasie?
No, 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 no.
Dziękuję. <laughs> Wyjebał mi dwa toporki, ale jeszcze trzeci, kurwa. Chłopie, takie co jest? Ła! Szul!
O, sorry, Jezu, ale ci walnąłem w ryj, przepraszam.
O Jezu, ale spierdolone. Teraz to ugrać, cwaniaczku.
Aha.
No.
Brawo, gościu, jesteś wybitny. Jestem ty po prostu. Czekaj, chłopie, chcesz od Spira wziąć, nie rzucę. Też ty we mnie wbiła już.
Kurwa, jeszcze skopię. Rzucić, kurwa. <laughs> Dostał heada. Oddawaj mój topór, złama się. <laughs> Na starcie, kurwa, przyjął czerep. Jeszcze tak centralnie pięknie się wbił, kurwa.
O, nie trafiłem.
Idę pomóc naszemu. Nie.
No nieźle. Nie, ja sobie dam radę raczej. O.
Co? Ty! Ale jaja. Miałem... Sparowałem atak i dostałem damage za niego.
Czekaj, zamknij ryj, bo go nie słyszę. Nie! Dobra, już mów.
Wiesz, co jest najlepsze? Jest...
Cztery. Masz? Nie ma staminy.
Tak, mam.
Uj! <laughs>
Jak ja cię zabiłem? Przecież ty, kurwa...
Wiem, on nie ma staminy jak coś, dobra.
Przecież ty byłeś... Ty byłeś za nim, chłopie. Jakby to jest, kurwa, fizycznie niemożliwe. No. <laughs> Jak ja, kurwa, pajacykiem. Jezu, zabrakło mi pięciu punktów.
Czy jeszcze jedna? Uwielbiam dodge'a ostatnio.
Kurwa, Heavy Hand Axe nie może być szybszy od zwykłej. To jest fizycznie niemożliwe. Nie na marne nazywa się Heavy chyba, nie?
Jak on to zablokował?
Kurwa, Heavy Hand Axe, heavy. Sama nazwa mówi, jest ciężki, kurwa.
<laughs> To dawaj go to wyszło.
Kurwa. <laughs> Tylko pięściami napierdalałem.
Ma identyczną ten głos postaci jak ja. Ale na morfa nie poleciał, to ładnie. O, ty szmul! Nie mam staminy. Uuuu!
Kurwa, heavy handak nie może być szybszy od zwykłej siekiery, kurwa. Co mnie zabiło?
Short spear spearów?
Kiedy on we mnie rzucił? Żył jeszcze?
O.
Może masz go na hita.
No wiesz. To niczym nie świadczy. Ja... Okej.
O, dostałem killa za nie, mi się podoba.
Idę do ciebie.
No, zajebiście, zajebiście, tak. Zweihander oczywiście jest w stanie szybciej dźgnąć niż kurwa uderzenie siekierą. Tak działa, tak to działa po prostu, wszyscy o tym doskonale wiemy.
No rzuć tym short spearem, typie. Okej, to było rok. No przykro mi.
O kurwa! Odchylił się! Odchylił się! Dagger, dagger. O kurwa, jaki debil. No kurwa! Na każdego feinta się dał, nie? A pod koniec po prostu się zamachnął, bo był dalej i nie mogę nic zrobić. Jak ja to kurwa lubię.
Pomszczę cię. Jezus.
Silvery myślą, wow, wow, ale dobrze. <laughs>
<laughs> Jak mu w ryj. dziesięć do dwadzieścia złotych za banan, to trochę przepłacam. Uuu!
Który...
Leży. Uuu! <laughs> Nice, dobry save. O, short spear, don't mind if I do. <laughs> Nie spodziewałem się, że trafię. Jestem po czterech piwach.
No! No you powinien napisać.
No i to dawaj na prawo, na prawo, weź tego frajera z tarczą. Weszło.
O kurwa.
<laughs> Chłopie, ty! Ja muszę częściej wchodzić, jak nic nie widzę w tej grze. <laughs> To wtedy dobre headshoty wchodzą. O! <laughs> Okej. No znowu się bijemy ze sobą. Fair.
<laughs> O kurwa!
Czy ja sobie wezmę tego short speara, jakby się nie przejmuj, no?
<laughs> Chłopiec z wyskoku mu rzuciłem w ryj.
Tamten dostał jeszcze w biegu, chłopie, ten kurwa z maulem, nie?
No. A, dostał. Czym ty jeszcze mogę?
<laughs>
Oj, szmura!
Kurwa.
A mu grzyba ściąłeś. Rzuciłem w ryj. Rzuciłem ci ten.
O, no, dzięki, dzięki.
Dzięki, właśnie ogłuchłem.
<laughs> A chłop tylko plaka. Dobra, ja go będę tankował, ty rzucaj w niego. Oni wszyscy bastardy mają w drugiej ręce. O! O! Nice.
<laughs>
<laughs> Co to było? Chłop w ogóle w szoku, ciągle coś rzucają do niego. Nice. Wiper.
O.
Nie! Z... Z... Szmul.
Widziałem, ale nie zdążyłem się obrócić na niego.
Pomszczę cię.
Co? Może... Jezu, ale jebie rybą, jak mnie to wkurwia na święta.
A co, ty masz rybę u siebie?
To jest to ryby po grecku smażone i nie chuj strzeli.
A.
Czemu on mój nożyk?
Czemu dźga powietrze?
Ała. Hm.
O!
Czemu mój...
<laughs> O kurwa!
<laughs> Aż nie... <laughs> Jak porobił, jak porobił, to było piękne.
Kurwa.
<laughs> Jak chłopa po prostu w koka rzucił. To było wspaniałe. Nie będę nawet żartował.
No! No kurwa mać, no!
A.
Spamuję daggerem chłopie staba. <laughs> No chłopie, walniesz go, ty nasz teammate jakiś rak jest. Idę do ciebie. Wszyscy idziemy w sumie.
O!
<laughs>
Myślałem, to moja siekiera go zabija. Gdyby nie ty, to już by dostał kurwa w udo.
Co, rzucisz czymś?
No, kurwa.
Pokaż tego Warhammera, pokaż mi co w nim fajnego. O sorry.
Dostał.
O sorry!
<laughs> Teraz kurwa <laughs> nie spierdol tego chociaż. Co?
trzydzieści dwa staminy ma.
Okej, no za późno.
Zaraz odnowię.
<laughs> Gdzie jest ten?
<laughs> Kurwa. Weź go daj tak, że machnął i... <laughs> Kurwa mu odwinął.
<laughs> Ty, pra, ty, prawie platyna dwa, chłopie.
Czterech zabrakło.
Chłopie, mi trzech.